Z okazji Dnia Polonii i Polaków za Granicą oraz Święta Narodowego trzeciego maja wszystkim rodakom składamy najserdeczniejsze życzenia.
Życzymy wszystkim, aby przeżycie obchodów tych uroczystości umocniło w nas wszystkich poczucie tożsamości narodowej oraz dumę z bycia Polakiem.
Wspólnego tworzenia narodowych wartości, osiągnięcia i wytrwałości w dziele nauczania polskiej kultury, języka i tradycji.
Uśmiechu na twarzy i miłości w sercu.
Mnóstwo powodów do radości, satysfakcji, sukcesów na różnych płaszczyznach.
Satysfakcji z podjętych działań, wielu sukcesów i powodów do dumy.
Wiwat król, wiwat Sejm, wiwat wszystkie stany!
Witaj, Majowa Jutrzenko, śpiew naszej polskiej krainie, puścimy ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj, maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj, maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastuje. Pierwszy nędzą kraja, Polska dzisiaj triumfuje. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.